W poniedziałek i wtorek w Szkole Podstawowej numer trzy imienia Jana Brzechwy odbywa się pierwszy Festiwal Nauki i Eksperymentu. Główną atrakcją imprezy jest Naukobus, interaktywna wystawa stworzona przez Centrum Nauki Kopernik w Warszawie, pozwalająca na bezpośredni kontakt i doświadczenie zjawisk fizycznych w praktyce. Na szkolnych korytarzach podziwiać można również pracę uczniów z Klubu Młodych Odkrywców Newtonki.
Dzięki temu, że klub w naszej szkole istnieje, funkcjonuje, mogliśmy złożyć wniosek do Centrum Nauki Kopernik o y, mobilną wystawę Naukobus, która właśnie gości w naszej szkole. Moim marzeniem już od dawna było, żeby w szkole zagościł Naukobus, żeby miało miejsce takie wydarzenie, żebyśmy mogli zorganizować Festiwal Nauki i Eksperymentu. I stało się. Rozpoczęliśmy to wydarzenie już od tygodnia. W ubiegłym tygodniu przyjechała do naszej szkoły wystawa z Łodzi, z Politechniki Łódzkiej pod nazwą Mini Fenomenta. Dzięki temu już uczniowie przez cały tydzień mogą eksperymentować na korytarzach w trakcie przerw lekcyjnych. Następnie uczniowie klas siódmych i ósmych w ramach projektu z fizyki przygotowali wspaniałe prace, w których wykorzystali prawo Pascala i wykorzystali magnetyzm i elektromagnetyzm. Moim marzeniem było również, żeby fizyka nie kojarzyła się tylko z encyklopedią i z podręcznikiem do fizyki, ale również <clears throat> z eksperymentami, dzięki którym dzieci mogą poznawać prawa fizyki. No i się stało.
Oprócz interaktywnych wystaw podczas festiwalu prowadzone były prezentacje naukowe w wykonaniu uczniów i liczne atrakcje łączące naukę i zabawę.